Prostu się dowiedzieć, co z teledyskiem. Okazuje się, że Julia mi go całkiem spierdoliła. Jestem tak wściekła. Wyzyw... <coughs> Wyzywam ją na ten Open Fight Night. Dam jej w ryja tak, że się po prostu odwróci. Jestem tak wściekła, że to się w głowie nie mieści. Tak komuś spierdolić cały dzień. Miałam iść na plażę, wszystko przygotowane, ubrania, <clears throat> buty, <clears throat> sukienka. A teraz już noc i co? Muszę się przebierać, tak, żeby pojechać do Sopotu na film. Miałam iść na plażę i w ogóle jestem tak wściekła, że to się w głowie nie mieści. Pierdolony glonojad.
Jest gówno burza, więc stwierdziłam, że się wypowiem na ten temat. Chociaż uważam, że powinniście podziękować mi i Izie, bo to widzę, że będzie drama na pół Polski i macie darmową rozrywkę. I za dobrze wiesz, co zrobiłaś, dlatego ja podejmuję wyzwanie i nie piszcie mi typu po... Po prostu ja nie szufladkuję ludzi. Tak samo było, była nagonka na Karola Sztyra, na prowadzącego Familiadę, że spłodził dziecko w wieku tam chyba siedemdziesięciu lat. Matko Boska, to co ktoś jak jest starszy, to ma się już położyć do trumny i nie wiem, czekać na śmierć, czy jeżeli ktoś chce, jest świadomy, proszę bardzo, ja drugi raz nie odpuszczę, bo już raz się chciała ze mną bić na planie teledysku, e, ale Patryk mówi, odpuść dziewczynę i tak dalej. Pobiła przy mnie w klubie w Poznaniu dziewczynę, e, leciała jej krew z nosa, ochroniarze nas wywalili, wstyd jak nie wiem dlaczego, bo miała, bo uwaga, miała taką samą sukienkę. Justyna też poszła na planie teledysku, bo się wpychała w kadr. Wszyscy mieli zawsze przerąbane. Odpuszczałam, bo trzeba być mądrzejszym, ale tym razem na pewno nie odpuszczę. I sportowo, proszę bardzo, się zmierzymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że nabierzesz pokory albo mi utrzesz nosa. No nie wiem, nie wiem, co się wydarzy. Mam nadzieję oczywiście, że yy, się zdziwisz, bo naprawdę mnie tak zdenerwowałaś dzisiaj, że rzadko kto mnie tak denerwuje, bo dobrze wiesz, co zrobiłaś i jak będę musiała, to, to powiem wszystko. Yy, I co? I do zobaczenia, bo kto go nie. I widzę, że się robi drama dramatyczna, a kolejną rzeczą to yy, yy, najbardziej mnie denerwuje jedno. To wyzywanie od glonojada. Ja usta robiłam dwa lata temu, nieważne. Ja, ja uwielbiam zrobione usta, zawsze będę wary sobie robić. Nienawidzę małych ust i będę zawsze miała duże usta. Tylko ja nie przychodzę do, na profil do innej dziewczyny, która ma tak, jej mówię, wyglądasz jak, nie wiem, Tereska z bazaru, tylko szanuję jej decyzję. Chcę mieć małe, wąskie usta, niech sobie ma. Ale jeżeli ktoś chce, o siebie dba i po prostu yy, robi coś ze sobą, to jest tylko i wyłącznie tej osoby sprawa. To też chciałam powiedzieć. I pozdrawiam wszystkie yy, glonojadki.
I się skończyła taryfa ulgowa, że ktoś jest starszy czy młodszy. Nie, jesteś zdrowa, jesteś sprawna, bierzesz odpowiedzialność za swoje czyny i słowa. E, odpuszczałam za każdym razem. To ty spierdoliłaś dwa teledyski, bo Justyna już nigdy nie zagra, bo ją poszarpałaś. E, Laurę też popychałaś. E, Tom e, w Poznaniu to już no nieważne, bo to akurat nie był teledysk, ale byliśmy po prostu na afterparty. Cały czas, człowieku, są z tobą problemy. No to się rzucasz zapami, to teraz się rzucisz. Ja już nie odpuszczę, bo zawsze mówiłam, że a, y, jestem dobra, y, trzeba być mądrzejszym i tak dalej. Nie, ja nie jestem tchórzem. E, chcesz? E, proszę bardzo. I już na tysiąc procent ci nie odpuszczę.